No dobra. Słuchajcie, mała taka aktualizacja. 8 sekcji. Nie wiem, czy to dobrze widać. Sami spójrzcie. Mam wpięte. Idzie to tu ładnie. Trytytkami pospinałem i tak samo tutaj od 1 do 8 mam, można powiedzieć, podłączone. Teraz mój złoty zeszycik. Potrzebujemy wszystko co to do obcinania, do zarabiania kabli, to rozizolowywania. Pójdziemy, założymy jeden termostat, zobaczymy, jak to wygląda. Dobra, tak myślę. Wszystko chyba mam. Jakieś śrubokręty. Dobra, weźmiemy na razie te dwa większe. Gdzieś miałem chyba jeszcze mniejsze krzyżowe, ale... Dobra. Tam też chyba się znajdzie jeszcze gdzieś mniejszy. Dobra, weźmiemy te termostaty i zobaczymy, z czym to się je. Dobra, jak to teraz było to? Oczywiście prąd mam wyłączony. Dobra. Dobra, to trochę jednak gips się, ale o, sami widzicie, idzie to odkręcić. Dobra. Rurkę, którą tu widzicie, to jest właśnie oryginalny peszel z końcówką mosiężną do szczytywania temperatury posadzki. Także w każdym tutaj tak zwanym tym termostacie powinna znajdować się no tak zwany ten termostat i kabel, ale tu właśnie nie widzę. Moment, może gdzieś miałem tu wyciągnięty. O, tu jest.
Tu jest ten termostat. Odnośnie podłogi, żeby nie przegrzać, czyli jak ktoś tam, wiadomo, montuje okładzinę, załóżmy, nie wiem, deskę drewnianą, to tam wiadomo, musi tak wysterować, żeby nie przekroczyło jakiejś tam wartości tam temperatury, bo inaczej te deski zaczną się rozchodzić i każdy materiał ma swoje jakieś tam dopuszczalne normy temperatury i tak to wygląda. Pobór mocy, no dobra, to obciążenie. No, to były wytyczne, jakie podłączyć termostat zgodnie ze schematem połączeń. No dobra, czyli tu jest, mamy NTC, to będzie ten sensor. Czyli tutaj mamy sensor NTC, podłączamy ten no, sensor, czy tam taki termostat, czujnik temperatury tej podłogi. L-load, no to to będzie zasilanie typowe z rozdzielni, pewno neutralny i zasilający, a tutaj mamy LN, czyli zasilanie z kabla grzejnego, który wychodzi ze ściany, i tu neutralny z kabla grzejnego. Akurat widzę, nie ma tutaj w ogóle podłączenia uziemienia, czyli uziemienie po prostu połączę na złączkę WAGO. Uziemienie do uziemienia i tyle. No bo co innego. Sam jestem ciekaw, kurde, nawet nie sprawdzałem, czy ten czujnik temperatury w ogóle przejdzie. Kurde. Powiem wam, że najgorsze jest to, że straciłem zdjęcia odnośnie jak robiłem to ogrzewanie podłogowe. Tam jeszcze postaram się wrzucić, bo zostało mi tam jakieś filmiki mam odnośnie ogrzewania. Udało mi się odzyskać. W sumie zdjęcia wszystkie straciłem. Jak zwykle przez swoją nieuwagę, bo synowi dałem telefon do ręki. Teraz nie pamiętam, czy synowi, czy córce. I poszło wszystko.
No, kurczę, powiem szczerze. Albo doszło. Najprawdopodobniej tak. Więcej nie idzie. No dobra, teraz tak, te kable, które już są tutaj odizolowane, to były na 200% od ogrzewania podłogowego. To jest moje zasilanie. I teraz tak, ogólnie fajnie by było, jakby takie długie zostały. Ale zaraz zobaczymy. Nie chciałbym też ich tu robić takich krótkich, ale trochę ja na pewno skrócę, no bo nie upcham tego. Teraz tak widzę te puszki, mam jeszcze głębsze te puszki powinny być. Dobra. Teraz ja mam tu na rozizolowanie. Moment. Jak to tu wygląda? Dobra, tu próbóweczką będziemy skręcać. Myślę 10 mm gdzieś rozizoluję, więcej nie. 12. Było 12, 9. No dobra, zróbmy próbę na... Ok. Będzie dobrze, nie chcę, żeby tam jakieś przewody wystawały, czy coś w tym stylu. No. Naprawdę dzisiaj będzie wielki dzień. Odpalenie ogrzewania. Oj, długo na to czekałem ogólnie. Dobra. Najpierw zróbmy wtedy tak. Jakby to było najlepiej w ten sposób, co? To sobie zegniemy. Dobra, to jest teraz moje zasilanie. Czyli L loa tu. Tu jest. No, tak powiem wam, że jest, kurczę.
Na styk. Tu będzie neutralny load, dobra. Kurczę, musiał przynieść jakiś naprawdę mały, mały krzyżowy, chyba jednak lepiej, choć tu jest na płaski. A nie, jest, dobra. To byśmy mieli. Teraz tak. Znowu teraz tu musi przyjść. Dobra, uziemienie zróbmy inaczej. Uziemienie dajmy sobie na razie na dół. I teraz tak, neutralny. Neutralny musi tu wejść. Zróbmy tak. Neutralny ten albo z tej strony. O, to już tam. Kurczę, mogłem chyba jednak troszeczkę dłuższe zostawić te przewody. Teraz tak widzę. A, coś dzwoni. Ale jak dzwoni, to też poczeka, nie? Dobra. Moment, moment, moment. Źle. Tu przychodzi zasilanie. Zasilanie. Dobra, a tu przychodzi neutralny. Ale to przychodzi neutralny z... Kurde. Co tu jest za rzeźnia? Moment, moment. Nie podoba mi się to tu. Dobra. A nie trzyma od razu, to trzeba przyznać. Nie ma tu najmniejszego problemu. Dobra. Teraz tak, sprawdźmy jeszcze raz. Z lewej strony. Z lewej strony miałem zasilający. To jest ten L-load, dokładnie. N N-load też to jest ten, dobra, ten idzie z prawej strony i ten idzie z prawej strony. Dobra. Kurde, tak się zastanawiam, powiem wam szczerze, że no dobra. Słuchajcie, nie odpalimy, nie będziemy wiedzieć. Dobra. Tu jest dobrze. Kurde, ale powiem wam, że będzie nie lada wyzwanie, żeby to wszystko tu ładnie upchać później. No ale co zrobić? Będę musiał to ładnie tu później ponaginać. Najlepiej sobie na kombinerkach albo czymś. Tylko teraz tak. Kurde, góra jest odwrotnie. O Jezie. Dobra. Na razie to jest tak. Tak czy siak. Ja chcę tylko zobaczyć, czy to po prostu odpali i jak to będzie wyglądać. Dobra. Załóżmy ten wyświetlacz, góra, dobra, tak. Dobra. Przyniosę wago. Połączymy uziemienie.
Zobaczcie, kto tam się dobijał akurat. Dobra. Teraz tak, gdzieś tu miałem wago. Gdzie ja to położyłem? Tu mam wago zapinane dwójki. Dobra, niech wychodzi. Dobra, teraz tak. Z tego co kojarzę. Dobra, to za chwilę. Sprawdzimy to na spokojnie jeszcze raz. Uziemienie to zrobimy w ten sposób. Dobra. Uziemienie mamy i jedynka to był Adam pokój. Dobra, czyli jesteśmy w dobrym pokoju, wszystko jest ok. Kurde, mam nadzieję, że to dobrze podłączyłem. Kurde no. Zgodnie ze schematem połączeń. Zobaczymy. Jedynka.
Słuchajcie, kurde, nic się nie zadziało. Nie no, napięcie jest. Coś kurde nie gra. Powiem wam. Wychodzi na to, że to napięcie powinno być z drugiej strony. Load to powinno być wyjście. A się, no trudno. Zobaczymy, idę wyłączyć, przełożymy i... Kurde. Dobra, to było zasilanie, nie? Moment neutralny.
Teraz tu. Dobra. I L tu. Dobra, zróbmy tak trochę. Zegnijmy to. Ładne, będę miał tu problem ogólnie, żeby te kable fajnie tu sobie założyć. I te zasilające chyba będę musiał troszeczkę skrócić, bo jednak są na styk na moje. No, nie lubię, jak coś tam delikatnie wystaje. A dobra. No, tam zresztą tak widać, że jest ten. Sprawdźmy to jeszcze raz. To jest L-load. N-load. Dokładnie N i tu zasilanie. Dobra. Nic, idziemy odpalić jeszcze raz. Kurde, tyle to czasu leżało. Mam nadzieję, że tam nic nie spieprzyłem z tym termostatem. O ja. Jedynka. Kurde, powiedzcie mi, czemu to nie chodzi? Co?
To jest pytanie. Za 200 punktów. <laughs> O losie. Devi, no dobrze. No dobra, słuchajcie, no mam problem ogólnie. Nie odpaliło mi to. Muszę zobaczyć, w czym jest rzecz. Jeszcze raz to sprawdzić i wtedy wam powiem, o co tutaj chodzi. Co ja tutaj źle zrobiłem. Bo niestety była druga próba i nic.